Dotarliśmy, a domagamy się wreszcie, żeby w tym budynku zajęto się wreszcie ustawą reprywatyzacyjną, ustawą chroniącą lokatorów, żeby wreszcie mafia reprywatyzacyjna, żeby wreszcie czyściciele kamienic nie mogli dalej lokatorami handlować, lokatorów gnębić. Każdy dzień zwłoki to są ludzkie tragedie, każdy dzień zwłoki to jest kolejne zadłużenie czynszowe, to jest kolejne zagrożenie eksmisją. Pamiętamy o tych, którzy zginęli w wyniku reprywatyzacji, o tych, którzy walczyli. Jest z nami córka Joli Brzeskiej, naszej koleżanki, która została zamordowana, która walczyła o prawo do dachu nad głową, o prawo do mieszkania. Oddaję głos Magdzie Brzeskiej.
Dziękuję wszystkim za przybycie. Ja chciałam tylko powiedzieć właściwie jedno, że w przyszłym roku w marcu mija dokładnie 10 lat, od kiedy znaleziono moją mamę martwą w Lesie Kabackim, gdzie zginęła w walce z czyścicielami kamienic, gdzie musiała walczyć o swoje cztery ściany, o dach nad głową, gdzie nie mogła czuć się bezpieczna w swoim mieszkaniu, które dało jej miasto, które powinno mieć zagwarantowane jako swoje własne bezpieczeństwo. No niestety zginęła, po prostu zginęła. Śledztwo nadal trwa, a ja widzę, że coraz więcej osób nadal nie może się czuć bezpiecznych. Jest nadal wyrzuconych ze swoich mieszkań, nadal trwają eksmisje lub są ludzie oddawani po prostu z kamienicami, jak żywy towar, tak jak kiedyś, tak jak my się czuliśmy oddawani i teraz tak samo dalej to trwa. Także to jest okropne. Dlatego ja 2 tygodnie temu na Facebooku napisałam, że ja nie mogę tego dalej tolerować i dość tego, po prostu ja nie wytrzymuję już tego dłużej. Tak jak czekałam z nadzieją, że wreszcie coś się stanie, tak teraz powiedziałam dość. Wreszcie tupnę nogą i zrobię wszystko, żeby ta ustawa została wreszcie uchwalona i jestem w stanie poruszyć niebo i ziemię, żeby wszyscy lokatorzy w kamienicach reprywatyzowanych czuli się bezpieczni. Zrobię wszystko, żeby media wreszcie zajęły się tymi sprawami, żebyśmy my mogli żyć dalej i żebyśmy my naprawdę mogli być spokojni. I tu nie chodzi o pieniądze, o jakieś odszkodowania, bo to jest naprawdę jakaś drugorzędna sprawa. Chodzi o nasze życie, o nasze zdrowie i o nasze bezpieczeństwo. O nic więcej, naprawdę. My nie jesteśmy towarem, który można oddać razem z kamienicami.
To jest naprawdę podstawowa rzecz i powinni to wszyscy zrozumieć. To jest naprawdę główna, podstawowa rzecz. Nasza krzywda nie może tu być jedną podstawową rzeczą, którą się po prostu gdzieś zsuwa na plan dalszy. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy przybyli, którzy przygotowali to spotkanie. Mam nadzieję, że spotkamy się w marcu, żeby podkreślić jeszcze raz, że śmierć mojej mamy nie była na darmo, że 10 lat, które minęło od śmierci mojej mamy, jednak coś dało. Także zapraszam już teraz. Ja wiem, że to jest dużo czasu, ale czas szybko płynie. Bardzo dziękuję jeszcze raz i dzięki tutaj zarówno Kubie, jak i Piotrowi za przygotowanie tego spotkania i Wam wszystkim za przybycie.